No, szkraby kochane, zróbcie sobie pauzę na przeczytanie treści i bawimy się. Tutaj magnes jest zbliżany do tego ustrojstwa. Reguła Lenza mówi, że układ się stawia. I to stawianie można rozumieć na kilka sposobów. Tutaj najwygodniej będzie widzieć to jako odpychanie. Jeśli ja chcę zbliżyć magnes, to jeśli to ma mi przeszkadzać, to powinno odpychać ten magnes. Wiemy, że jednoimienne bieguny magnetyczne się odpychają, więc napiszę, że tu jest biegun N, a tu S. Jak szatan. Po określeniu biegunowości tego magnesu z reguły Lenza, zapominam o tym magnesie zupełnie. Patrzę na to jak na zwojnicę, korzystam z reguły prawej dłoni albo śruby prawoskrętnej, albo jeśli ktoś jest alkoholikiem, to z reguły korkociągu i stwierdzam, w którą stronę tu płynie prąd. I moja prawa dłoń mówi mi, że prąd płynie o tak. Obejmuję to prawą dłonią tak, żeby czterema palcami to otoczyć i żeby kciuk pokazywał tam, gdzie wyłażę linię pola magnetycznego, żeby kciuk pokazywał tu, gdzie jest N. Prąd przez amperomierz płynie w lewo. Stosunek drugi tutaj jest odwrotnie, więc właściwie można zrobić wszystko na odwrót i będzie dobrze, no ale poopowiadam. Mimo to układ się stawia. Ja usiłuję odsunąć magnes. Jeśli układ ma mi przeszkadzać, no to będzie ten magnes przyciągał. To w magiczny sposób wytworzy biegun S tutaj, biegun N tutaj. Żeby to było możliwe, tu musi płynąć prąd i ten prąd zgodnie z regułą prawej dłoni będzie płynął o tak. A i jeszcze jedno. Za takie coś mogę nie mieć dwóch punktów, bo tu napisali, żebym zaznaczył strzałką. A ja nie narysowałem żadnej strzałki, ani tu, ani tu. Myślę, że z tymi strzałkami chodzi o coś takiego. I teraz, jak nie dostanę dwóch punktów, to się obrażę. Następne zdanie. Znowu sobie zróbcie pauzę na przeczytanie treści. Myślę, że zasada zachowania energii i zasada zachowania pędu załatwią sprawę. Zanim to sprawdzę, autoreklama. Kurs przygotowujący do matury dla patronów od tego tygodnia przyspiesza dwukrotnie, czyli do dwóch zajęć w tygodniu. W kolejnym tygodniu to już będą 3 zajęcia w tygodniu i niewykluczone, że ten trend się utrzyma. Ktokolwiek zapatronuje teraz, dostanie dostęp również do wszystkich nagrań archiwalnych z tego sezonu. Te rzeczy są dostępne w progach 50 i wyższych. Ilość miejsc w progach jest ograniczona, więc jest chyba dosyć jasne, że im później ktoś dołączy, tym bardziej zbiednieje. Na pocieszenie mogę powiedzieć, że tak wydany hajs to jest inwestycja w swoją przyszłość po dwakroć. Dlaczego po dwakroć, zapytacie?
Bo kurs gwarantuje więcej procentów z matury, więcej procentów z matury to lepsze studia, lepsze studia to lepsza praca, lepsza praca to więcej hajsu, więcej hajsu to lepsze życie. A drugi powód jest taki, że to życie będzie tym lepsze, im w lepszym stanie będzie planeta. A ja całe pieniądze ze wsparcia przekazuję na Client Earth i inne takie sadzenie drzew. I tak, wiem, na obecnym kursie nie ma szans uniknąć katastrofy klimatycznej, ale takie akcje i tak są sensowne, bo być może spowodują, że skutki tej katastrofy będą mniej dotkliwe. W Polsce niedługo wybory, więc pamiętajcie zagłosować na polityków, którzy wybiegają myślami poza nasz malutki polski grajdołek i mają na uwadze przyszłość wszystkich ludzi. A jeśliście w UK, to nie zapomnijcie być w Londynie w ten weekend. The big one. Jeśli to zderzenie było doskonale sprężyste, to energia się zgadza. Czyli suma energii kinetycznych przed zderzeniem jest równa sumie energii kinetycznych po zderzeniu. Zapiszę to. M1 V1 kwadrat dodać M2 V2 kwadrat jest równe M1 V1 prim kwadrat. Prim oznacza szybkość po zderzeniu. Nie będę trzymał się tych oznaczeń, bo to jest koszmarnie dużo pisania w dolnym indeksie. Niewygodnie, nieczytelnie. Nie chcę. Naturalnie, gdybym pisał maturę, raczej bym się ich trzymał. Ale tylko nagrywam film na YouTube, więc wiecie. Znam szybkości, więc ja tu wpiszę. Ten wyraz to będzie 2 do kwadratu, 4, m1. Ten wyraz v2 do kwadratu 16, m2. V1 po prim. 1 do kwadratu to nadal 1, czyli to jest po prostu m1 V2 po 5 do kwadratu 25. Teraz zasada zachowania pędu. Pęd 1 dodać pęd 2 jest równy pęd 1 prim dodać pęd 2 prim. Tak mówi zasada zachowania pędu. Piszę M1 V1 dodać M2 V2 jest równe M1 V1 prim dodać M2 V2 prim. Podstawiam 2M1 4 M2 V1 prim to 1, czyli po prostu M1 tu mam i tu będę miał 5 M2. I z tego wynika, że M1 jest równe M2. Jeśli tak zdobytą wiedzę zaaplikuję do tego równania, to dojdę do wniosku, że 4 dodać 16, czyli 20, M jest równe 1 dodać 25, czyli 26m. Ale to nieprawda. Wniosek: energia się nie zgadza, zdarzenie nie było sprężyste.
I to jest błędny wniosek, bo to jest źle. Zrobiłem ten błąd, który przeważnie robi się po licealnej fizyce. Bo w prostych licealnych zadaniach zwykle pęd odarty jest z kierunku i zwrotu. Zostaje sama wartość. A tymczasem pęd ma kierunek i zwrot i to trzeba uwzględnić. No to uwzględnię. To tu skreślę. To jest źle. Wyróżnię kierunek w prawo, bo tak. Czyli te pędy, które są zwrócone w prawo, będą z plusem, te, które są zwrócone w lewo, będą z minusem. M1, V1 odjąć M2, V2, bo jedzie w lewo. Równe minus M1, V1 prim dodać M2, V2 prim. Podstawiam cyferki. 2, M1 odjąć 4M2 jest równe minus M1 dodać 5M2. I teraz znowu wyrażę jedną masę przez drugą. Postawię do tego równania i sprawdzę, czy lewa jest równa prawej. 3M1 to jest 9M2. Czyli M1 jest równe 3M2. I postawię sobie za M1 w tym równaniu 3M2. 4 razy 3M2. Dodać 16M2. M1. Zamiast tego M1 wpisuję 3M2. Dodać 25 M2. To w sumie jest 28. To w sumie też jest 28. Lewa jest równa prawej. Energia jest zachowana. Zderzenie było doskonale sprężyste. I voilà. I tak to się robi. A teraz już muszę was opuścić, bo idę łamać prawo celem lepszej przyszłości dla wszystkich.